Cześć, 172 raz magazyn Futsal w Krakowie. Jesteśmy na 3 kolejki przed końcem rozgrywek w Dywizji A. Rozegraliśmy już 11 serii spotkań, naprawdę robi się jeszcze ciekawiej, o ile wydawało mi się w zeszłym tygodniu, że już jest turbo interesująco. Teraz jest jeszcze bardziej interesująco. Rozpoczynamy omówienie spotkań tej kolejki od starcia Boanerges z Brotermem, czyli starcia lidera z wiceliderem, które mogliście oglądać na żywo na kanale naszej ligi. Jeżeli tego nie zrobiliście, koniecznie musicie nadrobić zaległości i zobaczyć, jak to wygląda w formie retransmisji. A tymczasem zobaczmy na skrócie, co tam się działo, bo działo się naprawdę dużo. W pierwszej rundzie Broterm wygrał spotkanie z Boanerges i Boanerges chcieli bardzo się zrewanżować swojemu rywalowi, ale początek zdecydowanie na to nie wskazywał. Świątek podaje piłkę do Konrada Stańczyka, a ten z ostrego kąta zaskakuje Bartka Dybałę i jest 1-0 dla gości. Boanerges szybko wzięli się do roboty i próbowali odzyskać kontrolę nad tym spotkaniem, ale znakomicie radził sobie debiutujący w bramce Brotermu Piotr Rzepecki, broniąc strzał Kluzy. Potem mieliśmy dobrą sytuację, w której podwyższyć wynik mógł Skałbania, ale Dybała w pełni się zrehabilitował za sytuację z pierwszych minut. A potem mieliśmy dwie dobre sytuacje Boanerges. Tutaj strzał Dawida Łęckiego, natomiast w minucie 9 fenomenalna akcja Łęckich. Konrad Łęcki genialnie się obrócił, załadował z całych sił i mieliśmy już remis. Remis, który trwał raptem minutę, ponieważ zupełnie niepilnowany był Marcin Kluza, który pobiegł sobie jak chciał lewą stroną boiska i dał Boanerges upragnione prowadzenie. A mogło być jeszcze lepiej, ponieważ Boanerges poszli za ciosem, stwarzali sobie kolejne sytuacje i już chwilę później mogło być 3-1, ale z tego prezentu nie skorzystał Szymon Kluza. W odpowiedzi znakomity rajd przeprowadził Tomasz Skałbania, ale jego strzał minimalnie przyszedł obok słupka i na bramki musieliśmy czekać do drugiej połowy, ale od razu mieliśmy ich zdecydowanie więcej. Świątek fenomenalnie odnalazł przed polem karnym Mateusza Kapustę, który mocnym strzałem dużego palca doprowadził do remisu. I kolejna bramka to również była raptem minuta. Piękna akcja w trójkącie Stańczyk, Świątek i Kapusta, i Stańczyk daje prowadzenie Brotermowi. Jest 3-2. I kolejna minuta i mamy kolejną bramkę. Fenomenalna akcja lewym skrzydłem Konrada Łęckiego, który strzela gola Dominikiem Kluzą. Mamy remis, mamy kolejny remis w tym spotkaniu, było 3-3.
A potem dobrą sytuację miał Marcin Kluza i wydawało się, że to Boanerges wyjdą na prowadzenie, ale poszła z tego kontra. Świątek zalicza trzecią asystę w tym meczu, a Mateusz Kapusta drugą bramkę i jest 4-3 dla ekipy Brotermu. Jednakże oczywiście Boanerges się nie poddawało, zwłaszcza że miał Marcina Kluzę, który fenomenalnie uderza sprzed pola karnego i robi się 4-4. A do końca spotkania mieliśmy jeszcze 9 minut i każda z drużyn chciała zagrać tutaj o pełną pulę. W jednej z kontr znakomitą sytuację stworzył sobie Damian Świątek, ale jego strzał został obroniony przez Bartosza Dybałę. A potem mieliśmy już w końcówce dwie sytuacje dla Boanerges. Konrad Łęcki jednakże nie dał rady tutaj Piotrowi Rzepeckiemu, a już w ostatniej sytuacji w tym meczu niewiele brakło, a szale zwycięstwa na korzyść Boanerges przychyliłby Marcin Kluza. Ostatecznie obydwie drużyny podzieliły się punktami. Wydaje mi się to wynikiem sprawiedliwym, chociaż jak to zauważył Damian Świątek po meczu, po tym spotkaniu Broterm już nie ma wszystkiego w swoich własnych nogach. Oprócz zwycięstw potrzebne są jeszcze im wyniki rywali. Teraz na chwilę przenosimy się na arenę Pucharu Ligi, bowiem w 1/4 finału mieliśmy bratobójczy pojedynek pomiędzy drużynami Dywizji A. Mowa tutaj o pojedynku AZS Instytutu Ekonomicznego z Brotermem. Dla Brotermu było to drugie spotkanie z rzędu we wtorek. No i zobaczcie, jak poradzili sobie ze zmęczeniem, a tak naprawdę z fenomenalnie grającymi akademikami. Początek spotkania to wzajemne badanie się drużyn, ale już w samym początku dobrą sytuację stworzył sobie Witaszyk. W odpowiedzi Broterm miał również dwie dobre sytuacje, ale najpierw tutaj jeszcze widzimy kolejną akcję Witaszyka, a pierwsza oczywiście była Bartłomieja Polaka. No i teraz mamy dwie akcje Brotermu. Tutaj niewiele brakło, a wynik otworzyłby Skałbania. A chwilę potem bardzo ładne uwolnienie się spod pressingu. Świątek pomknął lewą stroną, wypatrzył Mateusza Kapusta, ale ten chybił. I otwarcie wyniku mamy w minucie 12, kiedy to na listę strzelców w najbliższej odległości wpisuje się Maciej Łomnicki, jest 1-0. I raptem po kolejnej minucie jest już 2-0. Ponownie Łomnicki z najbliższej odległości. I sytuacja Brotermu zaczyna się robić dość skomplikowana. Chociaż Broterm naprawdę stwarzał sobie dużo sytuacji, <laughs> ale był dramatycznie nieskuteczny. Jeszcze temu strzałowi Świątka ciężko było cokolwiek zarzucić, po prostu był znakomicie obroniony.
Tutaj też chyba sam Damian Świątek nie wie, jak tej sytuacji nie wykorzystał. No ale to oczywiście generowało kontry akademików, tak jak chociażby w tej sytuacji, kiedy dość szczęśliwie gracze Brotermu zapobiegli utracie bramki, a w odpowiedzi swoją sytuację miał Szkutun, przepraszam mocniej, ale w dalszym ciągu było 2-0. A mogło być po chwili już 3-0, bo niewiele brakło, a hat-tricka zaliczył Łomnicki. Druga połowa rozpoczęła się od genialnego, kosmicznego uderzenia Polaka. Było 3-0. A Broterm ciągle wierzył, zwłaszcza że naprawdę stwarzał sobie bardzo dobre sytuacje, ale tutaj zarówno Świątek, jak i Kapusta nie dali rady. I ostatnim sygnałem do przełamania dominacji AZS-u była minuta 25. Mamy rękę w polu karnym, rzut karny. Mateusz Kapusta staje naprzeciwko Mikołaja Wiewióry. I chyba ta interwencja Mikołaja Wiewióry podłamała, totalnie podłamała graczy Brotermu, bo potem już wszystko się posypało. Tutaj akcja Dziermagi z Witaszykiem i ten drugi podwyższa na 4-0. Potem mieliśmy dobrą sytuację z Kałbani, ale poszła z tego kontra, po której bramkarza minął Piotr Apostolski i podwyższył na 5-0. UEK stwarzał kolejne sytuacje. Tutaj widzimy potężne uderzenie Witaszyka. To pierwsze nie trafiło do sieci, drugie już tak. I dopiero w 34 minucie mamy pierwszą, jak się okazało, potem jedyną bramkę dla Brotermu. Kapusta z bliska wykorzystuje podanie od Rajcy, jest 6-1. A potem kolejne sytuacje AZS-u. Znakomicie wbiegł Wołodymir Nowosad, jego strzał obroniony. Potem szansę, by strzelić swoją drugą bramkę w tym meczu miał Piotr Apostolski, znakomicie obsłużony przez Wuwera. A w odpowiedzi mieliśmy kontrę, ale Damian Świątek naprawdę miał tego dnia niesamowitego pecha, nie strzelił gola w żadnym z dwóch rozegranych spotkań. Swojego gola strzelił natomiast Tadeusz Dziermaga, który w 38 minucie wykorzystał podanie od Piotra Apostolskiego. A wynik został ustalony w minucie 39, kiedy to bardzo ładnym i bardzo mocnym uderzeniem popisał się Wołodymir Nowosad. W końcówce jeszcze mieliśmy dwie godne odnotowania sytuacje, tak jak tutaj ten strzał Witaszyka, a potem szansę Skałbani, ale Nawet dobitka Mateusza Kapusty została zablokowana i ostatecznie w ćwierćfinale Pucharu Ligi swoją przygodę z tymi rozgrywkami kończy Broterm, przegrywając z AZS-em Instytutu Ekonomicznego w Krakowie 8-1 i w półfinale AZS zmierzy się z liderem Dywizji B, czyli drużyną, która jest na ichniejszym miejscu w stosunku do roku poprzedniego, czyli z drużyną ukraińską. Trzecim spotkaniem w ramach 11. kolejki był pojedynek Iglomenu Rodziny Restauracji z Dragonami. Dragony były bardzo mocno przybite porażką z Drinkami i wszyscy byli ciekawi, czy będą w stanie się podnieść po tym łomocie, zwłaszcza że początek tego spotkania był zaskakująco dla nich dobry, jednakże nie udało się pokonać Cieślika. A gdy w minucie 8 Dariusz Nowak wykorzystał podanie Stanuli, tym pięknym strzałem otworzył wynik dla Iglomenu. Wydawało się, że Dragony i tym razem popłyną, <laughs> zwłaszcza że kolejna akcja mało co nie przyniosła bramki na 2-0, jednakże Tomasz Płatek uratował swoją drużynę przytomnym wyjściem z bramki, ale potem zaczął czarować Rafał Rogusz. Popatrzcie proszę na tą pięteczkę, naprawdę poezja, jeszcze ta zewnętrzna rotacja. Quaresma byłby dumny. Rafał Rogusz stwierdził, że nie ma dość, podanie od działowego i tym razem już mniej widowiskowo, ale równie skutecznie jest 2-1. Iglomen mógł bardzo szybko wyrównać, ładnie rywala zwiódł Darek Nowak, ale go strzał trafił w słupek. I zemściło się to w drugiej połowie, kiedy ładnie urwał się Kuba Działowy i pokonał Cieślika, podwyższając na 3-1. A Cieślik błyskawicznie się zrehabilitował, strzelając z dystansu niczym rasowy snajper i zrobiło się 3-2. Jednakże gracze aptekarzy poszli za ciosem. Strzał Rogusza dobija Filipowski. Jest 2-4. A gracze Iglomenu musieli rzucić na rywala strzał ścieżki obroniony. W odpowiedzi Działowy próbował lobować bramkarza, ale nie trafił. A potem szansę na bramkę kontaktową miał Darek Nowak. Jednakże Tomasz Płatek interweniował naprawdę wyśmienicie i zemściło się to w minucie 32. Mamy rzut wolny. Maciek Filipowski uderza nie do obrony, jest 5-2. A w samej końcówce Iglomen wycofuje bramkarza i kończy się to bramką Patryka Kurylaka, który ładuje na pustaka.
A chwileczkę później Patryk Kurylak mógł wpisać się na listę strzelców ponownie. Jednakże zabrakło mu trochę zimnej krwi, ale nie zmieniło to faktu, że Dragony wracają na zwycięską ścieżkę, ogrywając Iglomena i Rodzinne Restauracje 6-2. Kolejne spotkanie to było starcie opromienionego zwycięstwem w Pucharze Ligi AZS Uniwersytetu Ekonomicznego z broniącym tytułu MK Teamem. Było to zdecydowanie najlepsze starcie pod względem dramaturgii. Mecz został otwarty mocnym łomotem spuszczonym przez AZS i w pierwszej minucie Wiewióra, bramkarz AZS, otwiera wynik. Bramkarze owszem strzelają gole, ale rzadko kiedy, w zasadzie chyba nigdy w pierwszej minucie. Co więcej, w minucie drugiej na 2-0 podwyższył równie pięknym strzałem Bartosz Gubała. No i wydawało się, że AZS bez problemu wygra to spotkanie, no ale MK Team ma Dominika Karasia, który rozgrywa chyba swój najlepszy sezon w karierze. Znaczy każdy sezon jego jest wybitny, ale ten jest wyjątkowo wybitny, nie było 2-1 w drugiej minucie. Potem mieliśmy wet za wet, niewiele brakło, a na 3-1 podwyższył Tadeusz Dziarmaga. Zresztą mieliśmy potem w zasadzie festiwal niewykorzystanych sytuacji AZS-u, bo po chwili mamy kolejną sytuację, tym razem znowu próbował Dziarmaga, ale Jamka nie dał się pokonać. Potem następny znakomity atak akademików. Przed szansą stanął Polak, ale nie trafił w piłkę. I gdy jeszcze chwilę później sytuację miał Piotr Apostolski, ale jej nie wykorzystał, to już było wiadomo, że to musi się zemścić. No jak to się domyślić? Zemściło się, ponieważ w minucie 12 Maciej Szubartowski w efektowny sposób z karata ładuje piłkę pod poprzeczkę i jest 2-2. No a potem mamy festiwal niewykorzystanych szans MK Teamu. Tutaj Szczupak nie dogadał się z Karasiem. Chwilę później mamy ładną akcję Rogowskiego, który utrzymał się przy piłce. Jego strzał został obroniony, dobitka Karasia również. A w kolejnej akcji swoją szansę miał Marek Szczupak, ale jego strzał był niecelny, czy też podanie. I oczywiście to też musiało się zemścić i zemściło się w minucie 17, kiedy to dogranie Polaka zamienił na bramkę Paweł Pawlenko. A MK Team mógł i powinien wyrównać jeszcze w pierwszej połowie. Tak jak na przykład w tej akcji, kiedy w trzech na bramkarza gracze MK Teamu nie zdołali pokonać Mikołaja Wiewióry.
Już w drugiej połowie MK Team stworzył kolejne dobre sytuacje. Fenomenalna asysta, no prawie że asysta Karasia, ale Rogowski nie dobiegł do piłki i wyrównanie mamy w minucie 24. Radłowski, Karaś, Radłowski i 3-3. Ale akademicy w dalszym ciągu atakowali, choć szans na 4-3 miał Mariusz Nawrot, no ale znakomicie interweniował Mikołaj Wiewióra. 4-3 natomiast zrobiło się w minucie 26. Apostolski podaje piłkę do Pawlenki i AZS prowadzi po raz czwarty w tym meczu, jak miało się okazać ostatni, ponieważ błyskawicznie odpowiada Maciej Szubartowski, który dobija strzał Nawrota. Mamy remis. Piłka meczowa to minuta 32. Radłowski podaje piłkę do Karasia i robi się 5-4. W końcówce mieliśmy kolejne bardzo dobre sytuacje, ponieważ wynik mógł podwyższyć chociażby Dominik Doniec, który potężnie uderzał po tym rozegraniu rzutu rożnego, ale jego strzał został zablokowany. A w końcówce Mikołaj Wiewióra przeszedł do gry w polu i AZS postawił wszystko na jedną kartę. Tutaj strzał Witaszyka chyba trafił w słupek. A ostatnią dobrą sytuację miał Pawlenko, ale przeniósł piłkę nad poprzeczką i po znakomitym spotkaniu AZS Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie ulega MK Teamowi 4-5 i nie może być pewny w dalszym ciągu utrzymania. W ostatnim pojedynku mierzyły się dwie drużyny, które znajdują się w strefie spadkowej, mianowicie Sparta Kraków i Drink Team. Rozpoczęło się od bramki Adama Żaby, po którym Drink Team objął prowadzenie. Jednakże końcówka pierwszej połowy należała do Spartan. Dwie bramki Kalisza oraz jedna Gołębia sprawiły, że było już 3-1. A w drugiej połowie wcale nie było lepiej z perspektywy Drinków, ponieważ kolejne bramki, tym razem dwie Gruchały, jedna Gołębie sprawiło, że było 6-1 i po meczu w minucie 33. I w związku z tym końcówka to już był gra z dużymi pokładami luzu, tak to nazwijmy. Gole strzelali Krzysztof Cholewicki i Adam Żaba, doprowadzając do stanu 6-3. Ale potem mieliśmy bramkę Matuszczyka, obroniony przez Rajka rzut karny Matuszczyka, a mecz zamknęła <laughs> bardzo samolubna bramka Patryka Kalisza, który tym samym skompletował hat-trick, a Sparta pokonała Drink Team 8-3 i chyba definitywnie zrzuciła Drinków do dywizji B.
Samemu pozostając w walce o utrzymanie, choć ta walka wcale nie będzie prosta. I jeszcze przejdźmy do piątki kolejki w 11. serii spotkań w Dywizji A. Miała być, przepraszam najmocniej, Dywizja A, tradycyjnie wyświetliła mi się Dywizja B. W bramce mamy Tomasza Płatka z Dragonów, który jest po raz drugi w piątce kolejki, po raz czwarty w piątce kolejki mamy Mateusza Kapustę oraz Marcina Kluzę, zawodników odpowiednio Brotermu oraz Boanerges. Po raz siódmy w piątce kolejki jest Dominik Karaś z MK Teamu, a po raz pierwszy, ale za to jako gracz kolejki, bo daje szansę na utrzymanie Spartanom, jest tutaj Patryk Kalisz. I komplet wyników 11 serii spotkań. Boanerges pokonuje Broterm, przepraszam, <laughs> Boanerges remisuje z Brotermem 4-4. Iglomeny Rodzinne Restauracje ulegają Dragonom 2-6. AZS Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie przegrywa z MK Teamem 4-5. Sparta Kraków lepsza od Drink Teamu w stosunku 8-3. I ligowa tabela, bo jak mówiłem, jest bardzo, bardzo ciekawie. Pierwsze trzy drużyny dzieli raptem jeden punkt. Boanerges i MKT mają w tym momencie po 25 punktów, a Boanerges jest lepsze tylko dlatego, że wygrało bezpośrednie spotkanie. Na miejsce trzecie spadła ekipa Brotermu, która do tej pory przewodziła, przez 9 kolejek przewodziła ligowej stawce. Potem mamy trzy drużyny, które również dzielą 2 punkty. Mowa tutaj o Dragonach, które mają punktów 14, Iglomeny Rodzinne Restauracje z 13 punktami oraz AZS, który ma punktów 12. W strefie spadkowej mamy Spartę Kraków z 8 punktami, która może jeszcze powalczyć o utrzymanie. I Drink Team, który raczej o utrzymanie już nie powalczy, mimo że jakieś tam matematyczne szanse na to jeszcze ma. Już w przyszłym roku będziemy mieli 12. serię spotkań i będzie tutaj na pewno bardzo ciekawie. Zaczniemy od starcia Dragonów z Brotermem. Dragony nie są zagrożone ani spadkiem, ani medalami, ale na pewno będą chcieli się pokazać z dobrej strony. Natomiast no, Broterm musi wrócić na zwycięską ścieżkę, jeżeli chce zostać mistrzem ligi. Z kolei o 21:30 MK Team będzie zrzucał najprawdopodobniej z ligi Drink Team, ale już nie raz, nie dwa mecze z Drink Teamem miały dosyć zaskakujący przebieg. Podobna skala będzie spotkania Sparta Kraków z Boanerges, chociaż Spartanie w ostatnich dwóch meczach zdobyli 4 punkty, więc wydaje mi się, że będą stanowili większą przeszkodę dla Boanerges niż Drink Team dla MK Teamu, ale to wszystko zweryfikuje boisko. Natomiast AZS o 22:15 będzie chciał zażegnać widmo relegacji, dość odległe, powiedziałbym mroczne widmo relegacji w meczu z Iglomenem. Tutaj naprawdę spodziewam się bardzo wyrównanego starcia. I co jeszcze istotne, to również w przyszłym tygodniu rozegramy półfinały Pucharu Ligi, w których wystąpią drużyny z Dywizji A. Mowa tutaj o AZS Uniwersytetu Ekonomicznego, który będzie grał z drużyną Ukrainy w pierwszym z półfinałów, a w drugim z półfinałów w ligowym, dawno nieoglądanym klasyku zagrają dwie drużyny, które grają NH od samego początku, MK Team od drugiej edycji. W ligowym klasyku właśnie NH i MK Team. Bez wątpienia faworytami jest ekipa MK Teamu, ale takie mecze rządzą się swoimi prawami. Na pewno będziemy mieli tutaj bardzo dużo, bardzo dużo emocji. I jeszcze klasyfikacje indywidualne w dywizji A. Rozpoczynamy od klasyfikacji strzelców. Mimo że po raz pierwszy w tej kolejce bramki nie strzelił Damian Świątek, to oczywiście on przewodzi klasyfikacji strzelców 36 goli. Swój najlepszy życiowy wynik wykręca Dominik Karaś, który ma 20 bramek, jest na drugim miejscu. Na trzecim natomiast ex aequo mam Mateusza Kapustę z Brotermu oraz Rafała Gruchałę ze Sparty Kraków, którzy strzelili po 15 goli. Z kolei 14 bramek ma na koncie Maciej Szubartowski, Kuba Działowy z Dragonów ma bramek 13, natomiast Marcin Kluza z Boanerges oraz Paweł Pawlenko z AZS-u mają po 12 trafień. Z kolei Konrad Łęcki ma goli 11. W klasyfikacji asystentów Dominik Karaś ma 13 asyst i wydaje mi się, że będzie do końca walczył o tytuł najlepszego asystenta z Mateuszem Kapustą oraz Damianem Świątkiem, którzy mają odpowiednio 11 i 13 i 9 asyst. Natomiast tuż za nimi mamy aż 6 graczy, którzy mają po 8 asyst. Mowa tutaj o Macieju Szubartowskim z MK Teamu, Dominiku Kluzie z Boanerges, Krzysztofie Miśkowiczu z Brotermu, Macieju Filipowskim z Dragonów i dwóch graczom Sparty Kraków, mianowicie Przemysławie Lachowiczu oraz Rafale Gruchale. I na koniec klasyfikacja kanadyjska w dywizji A przewodzi Damian Świątek 45 punktów, na drugim miejscu Dominik Karaś 33 punkty, Mateusz Kapusta ma punktów 26, z kolei na czwartym miejscu Rafał Gruchała z 23 punktami, Maciej Szubartowski na piątym miejscu legitymując się 22 punktami, Kuba Działowy z Dragonów oraz Pawlo Pawlenko z AZS-u mają punktów 17, Konrad Łęcki 16, a Marcin Kluza zgromadził do tej pory punktów 15. Tym samym serdecznie Państwu dziękuję za kolejny rok z Nalfem. Zapraszam już w przyszłym roku 11 stycznia na kolejną transmisję. Jeszcze w tym momencie nie jestem pewien, jakie to będzie spotkanie. Najprawdopodobniej starcie Elefanti z Enchą w ramach dywizji B. Odpoczywajcie w święta, wszystkiego dobrego, szczęśliwego nowego roku i zostańcie dalej z Nalfem. Cześć!